Spędzamy bardzo dużo czasu na telefonie i zamiast spędzić go jakoś produktywnie, typu, no nie wiem, pouczyć się albo poczytać jakąś książkę, spędzić czas ze znajomymi, to często przechodzimy w takim stanie nudy do scrollowania. Nie mówię tutaj, że koniecznie telefony są złe i powinniśmy je totalnie wyrzucić do kosza, ale mam wrażenie, że bardzo rozpraszają. Bardzo łatwo jest do nich uciec, jest się tak w nich zagubić w naszych czasach. No bo wyobraź sobie, wejdź sobie teraz w twój screen time i wyobraź sobie, że każdą tą godzinę poświęciłbyś na coś innego, nie wiem, na swoje hobby, które później przekształciłoby się w twoją pracę i robiłbyś tak naprawdę cały czas coś, co i tak lubisz robić, abyś mógł jeszcze na tym zarabiać. Ile razy tak miałem właśnie, że miałem na przykład pracować albo pouczyć się i telefon był gdzieś obok na biurku, wyskoczyła notyfikacja, sięgnęło się po telefon, bo kolejne 10 minut zmarnowane. Dlatego teraz bardzo często, jeżeli pracuję, to odkładam sobie telefon gdzieś do pokoju obok, wtedy o wiele trudniej jest po niego sięgnąć. Myślałem też przez jakiś czas na przykład, czy nie zamienić sobie telefonu na taki prosty telefon, na przykład z klapką, albo taki, wiecie, jak babcie używają z klawiaturą, ale oglądałem ostatnio bardzo ciekawy filmik, gdzie gościu tak właśnie zrobił i mówił o tych wadach tego rozwiązania, że telefony tak naprawdę dają też dużo złego, ale też dużo dobrego, bo z tej dobrej strony masz dostęp do tych informacji, do AI-ów, alarmy, latarki, zdjęcia, możesz się połączyć na wideo ze swoją rodziną, <clears throat> kupić bilet w autobusie, w tramwaju, zobaczyć, jak tam dojechać, sprawdzić na szybko jakieś informacje odnośnie, nie wiem, jakichś spraw papierkowych, które aktualnie musisz załatwić, więc mega jakby przydatne narzędzie, ale jednocześnie bardzo często używamy go w zły sposób. Teraz jak to połączyć, żeby z jednej strony nie używać tego starego telefonu, który nie daje ci takich możliwości i który jest trudno używać w naszych czasach, ale jednocześnie nie zatracać się w tych nowych telefonach i nie scrollować po parę godzin dziennie. Teraz przełączę się na drugą kamerkę i pokażę Ci, jak wygląda w tym momencie mój telefon. I wydaje mi się, jeszcze tego do końca nie przetestowałem, dopiero wczoraj to zainstalowałem, ale wydaje mi się, że to bardzo ograniczy używanie mojego telefonu i bardzo zniechęci mnie jakby do używania go w nie tych celach, do których potrzebuję. Już Ci pokazuję, o co chodzi. Dobra, jestem teraz na tej gorszej kamerce MacBookowej, już nie z telefonu, i pokazuję Ci. Dogrywam, bo wyłączył mi się mikrofon po przejściu na drugą kamerkę. Chodzi tutaj o to, że ten telefon, który teraz mam, wygląda tak właśnie. Jest czarno-biały, plus ma tylko 5 tekstów, 5 aplikacji, które można wybrać. I nic tutaj nie rozprasza. To jest taki widget, o którym opowiem później.
Ale z tego, co widać, to właśnie można nadal jakby używać tego telefonu normalnie, wejść w inne aplikacje i tak dalej, ale jeżeli wejdzie się na ten główny ekran, odblokuje się ten telefon, to zawsze pokazuje się te 5 najczęściej używanych aplikacji, które sobie ustawisz wcześniej. Co jeszcze jest dodatkowo, to jak się wejdzie w settings, tak jak tutaj, wpiszę color filters, to można ustawić sobie właśnie filtry kolorów i to, aby ten ekran był czarno-biały. Jeżeli ten telefon jest taki czarno-biały, to te wszystkie jakby wideo do scrollowania nie są już takie atrakcyjne jak ten świat wokoło, gdzie są te różne gamy kolorów i wolisz oglądać je albo spojrzeć sobie na coś innego. No, aplikacja, która daje Ci możliwość właśnie usunięcia, w sensie dodania tych widgetów z tymi aplikacjami na sobie, żeby je móc kliknąć, to jest Blank i tam w tej darmowej wersji masz właśnie to tak jak ja pokazywałem, że są te białe moduły i tylko tekst i aplikacja, którą chcesz wybrać, więc bardzo spoko, fajnie, że nie trzeba właśnie za to płacić. Myślę, że Ci się na pewno to przyda i że warto to zrobić. Możesz dać znać, jak tam Ci się to sprawdza. Do zobaczenia, dzięki i cześć.